Cieszę się z punktów, natomiast dobrze wiemy, że do gry możemy się mocno przyczepić naszej, dlatego że do przerwy uważam, że jak na pierwsze spotkanie to, to ten mecz wyglądał poprawnie z naszej strony, natomiast muszę tu chłopaków trochę, chociaż troszeczkę usprawiedliwić, bo, bo jednak cierpimy z powodu grypy i, i zespół jest w takim momencie. Jakieś usprawiedliwianie, bo oczywiście w tych sytuacjach trudnych też trzeba funkcjonować, ale brawo dla nich za, za to, że, że podjęli walkę, że mimo tych trudności, bo było widać na boisku, że druga połowa to praktycznie wybranialiśmy się z sytuacji, które, które tworzył zespół gości. Na pewno dobrze, że byliśmy tutaj szczelni, nie daliśmy sobie strzelić tej bramki i za to mogę zespół pochwalić. Natomiast mam trochę obaw, co i wierzę, że w następne dni będziemy już, już wrócimy do, do tej dyspozycji, która była, bo nie wyglądało to tak, jak na pewno jakbyśmy chcieli. Męczyliśmy się, to było widać na, na boisku. Także zgadzam się, że nie byliśmy dzisiaj zespołem dominującym, że nie byliśmy zespołem, który tutaj stawiał warunki, ale mimo wszystko potrafiliśmy zrobić to minimum i zdobyć punkty. Także za to mogę zespół pochwalić.
Radio Jura.
Muzyka wybrana dla ciebie.
Częstochowa dziewięćdziesiąt trzy i osiem F M.